Wtopa Rakowa, ekstraklasa z poprawionymi standardami, ruszył Puchar Narodów Afryki oraz burza wokół Benzemy. Jeden mecz w tygodniu, zapraszam na przegląd newsów. A zaczniemy od wtopy Rakowa, którą okazał się niestety Sonny Kittel. Kittel latem przechodził do Rakowa z HSV. No kibice byli wprost pewni, że stanie się on gwiazdą ekstraklasy. Niestety pech chciał inaczej. Nie dość, że jego statystyki w klubie nie powalają, no to jeszcze ma ogromny problem z wywalczeniem miejsca w składzie. Prawdopodobnie też niebawem opuści on mistrza Polski. Rzekomo Kittel ma nie pasować do ich filozofii gry. A też jego statystyki no nie są powalające, bo w 22 meczach zdobył jedynie 4 gole i zanotował jedną asystę. A zostając już w temacie Ekstraklasy, ma ona poprawić swoje standardy organizacji przebiegu oraz transmisji przekazu meczu. Władze ligi zapowiadają, że całą Ekstraklasę czeka rewolucja w systemie VAR. Chodzi o to, że w tej chwili sędziowie z VAR-u siedzą w specjalnych busach pod stadionem, wkrótce jednak ma się to zmienić. W niedalekiej przyszłości, bo planują zakończenie tego projektu już za 2 lata, sygnał z VAR-u będzie przekazywany do specjalnego centrum mediowego. Będzie to takie centrum systemu VAR, gdzie sędziowie będą oceniać sytuację, a następnie odpowiadać już bezpośrednio do arbitra na murawie. Ruszył Puchar Narodów Afryki i mamy już pierwszą polską bramkę. Iban Salvador z Miedzi Legnica może w Polsce formą furory nie robi, bo zanotował jedynie w tym sezonie 7 spotkań, natomiast w reprezentacji gra już zdecydowanie lepiej. W czasie meczu Gwinei Równikowej z Nigerią zdobył on bramkę. Otworzył wynik spotkania, niestety 2 minuty później Wiktor Osimhen wyrównał, ale to wszystko, na co było stać obie drużyny i sensacja stała się faktem, ponieważ Gwinea urwała punkty potężnej Nigerii. Oko swędzi. Burza wokół Karima Benzemy. Francuz ma już po prostu dosyć gry w Al-Ittihad. Ogólnie przygoda Benzemy z Al-Ittihad nie zaczęła się najlepiej, bo tam na początku pojawiła się spina między nim a trenerem. Trener stwierdził, że transfer Benzemy był po prostu niepotrzebny, natomiast Benzema uważał, że był traktowany bez należytego mu szacunku i profesjonalizmu. Po zmianie trenera wcale nie było lepiej, ponieważ Benzema był na boisku bardzo przeciętny, co po prostu irytowało kibiców. Już pod koniec tamtego roku Benzema przestał chodzić na treningi, a ostatnio nawet nie raczył pojawić się w klubie. Jego powrót do Europy staje się coraz bardziej prawdopodobny, a usługami 36-latka ma być zainteresowany klub z Francji. Prawdopodobnie chodzi tutaj o PSG. A na dzisiaj w odcinku to tyle. Dzięki serdeczne za uwagę i widzimy się jutro na shortach. Miłego tygodnia.